Witam serdecznie w Gdańsku, jestem przy stoczni, także może czasami SKM-ka przejeżdżać, więc będzie hałas. Dzisiaj poruszę temat, czym jest skuter Fastermaxx medyczny, jednocześnie i dla niepełnosprawnych osób, i dla seniorów, w ogóle do użytku publicznego, w zasadzie dla każdego. Witam obecnych użytkowników i przyszłych takich urządzeń. Myślę, że to są ważne informacje, o które bardzo ciężko jest i w internetach, ale trochę poszperałem, poszukałem i to może też zainteresować osoby inne, na przykład kierowców, jak się zachowywać wobec użytkowników takich skuterów, takich pojazdów. Więc zacznę od tego, że ten skuter, jak wiele innych podobnych, ma homologację medyczną, co oznacza, że jest skuterem, wózkiem inwalidzkim. A to oznacza, że jadąc po chodniku jestem, uwaga, pieszym. Jestem pieszym. Na przejściu dla pieszych jestem na przykład też pieszym. O czym nie każdy kierowca wie, ale jak ja jeżdżę, to ustępują. No nie miejsca, tylko przepuszczają mnie. Chodzi mi o co? Chodzi mi o ubezpieczenie takiego skutera. Szperałem w różnych portalach. Ubezpieczyciele nie ubezpieczają skuterów medycznych. Ubezpieczają laptopy, aparat fotograficzny, ale nie skuter. Owszem, pewne firmy ubezpieczą Wam jako na przykład sprzęt domowy, ale jak wyjedziesz z domu, to już nie podlega ubezpieczeniu. Absurd totalny. Fajnie, bo ja będę się chciał uśmiechnąć tutaj dzisiaj do kogoś z policji, do kogoś właśnie z ubezpieczalni. Może napiszę parę słów, jak się na to zapatruję. Jest to skuter z silnikiem 1000 watów, a okazuje się, jest to też jednocześnie, nie dość, że to jest skuter medyczny, jest to pojazd wolnobieżny. Dlaczego pojazd wolnobieżny? Bo jest wyposażony w światła, w kierunkowskazy i nie rozwija więcej niż 25 km na godzinę. A ponieważ ma dość słaby silnik 1000 watów, to nie podlega ubezpieczeniu, nie, może nie ubezpieczeniu, a rejestracji, o to chciałem powiedzieć, a rejestracji podlegają Na przykład skutery, czy jakieś tam na przykład pojazdy, może być trójkołowiec, cokolwiek spalinowy do 50 cm sześciennych lub właśnie z silnikiem elektrycznym, ale musiałby mieć 4 kW, czyli 4000 W, a nie 1000 W jak ten. I co się jeszcze okazuje? I teraz jakbym chciał na przykład wyjechać za granicę do Niemiec, no to tam jest, nie wiem jak jest, tu bym się uśmiechnął też do mieszkańców właśnie tamtego kraju, tamtego państwa. Tam nie wyjedziesz bez OC. No po prostu nie można. I teraz nie wiem, o co kaman, mamy inne przepisy. I tu jest ważna informacja. Tu jest wybity na ramie numer VIN. Taki jak w samochodzie czy w motocyklu, w skuterach spalinowych dostępnych wszędzie. No i rodzi się pytanie, bo no ja może fajnie, że doznałem takich, fajnie, że wybrałem się w taką podróż rok temu do Krakowa, w tym roku do Świnoujścia. Wciąż czekam na akumulator <laughs> jeszcze. I to mi dało jakąś praktykę. Natomiast właśnie szkoda, bo miała być Hiszpania, ale w przyszłym roku nie omieszkałbym w taką wyprawę ruszyć. A w tym roku, już skoro będę w Świnoujściu, nie wiem, czy mogę zajechać za granicę. To jest to. I teraz tak, jeżeli jestem pieszym, to okazuje się, że wypadałoby na przykład w nocy poruszać się lewą stroną szosy. Albo w ogóle, no nawet w dzień. Ale tak sobie myślę, że skoro jestem pojazdem wolnobieżnym, no może nie ja, tylko to urządzenie, ten pojazd, to jadę prawą stroną. A czemu też? Bo na logikę sobie myślę, że gdybym ja był kierowcą i jechał z naprzeciwka, to w nocy taki reflektor spowodowałby u mnie w głowie, że coś jedzie, bym mógł spanikować. Która zaraz, czy ja dobrze jadę, czy tamten jest pijany, czy nie wiadomo, o co tu chodzi. Rozumiecie, wiesz, świecę reflektorem po lewej stronie jezdni, a nie po prawej, więc wolę się turlać prawą stroną. I to jest właśnie, to jest takie dosyć uniwersalne. Ja w poniedziałek będę chciał podjechać do Urzędu Miejskiego tutaj, do Wydziału Komunikacji, do rejestracji aut, pojazdów i się dowiedzieć wszystkiego. A jeżeli już będę zarejestrowany, no ja nie mogę, bo to nie jestem właścicielem, to, ale zapytam po prostu, to wtedy koniecznie jest mieć ubezpieczenie OC.
I co jeszcze chciałem powiedzieć, że wygodne to jest, dlatego że nie ma żadnego problemu po mieście, to jest po prostu rewelacja. Fragment, który mi pasuje, jadę sobie jezdnią, zawsze włączam światła, nie wiem co na to jest taka luka, i o, jeszcze o ścieżce rowerowej, to jest ważne. Jest taka luka, że nie wiadomo właśnie o co chodzi. I po jezdni zawsze włączam światła. Dojeżdżam do przejścia dla pieszych, kierunkowskaz, jestem pieszym i jadę sobie chodniczkiem. Rzadko nie jadę chodnikiem, znaczy inaczej, jadę chodnikiem, kiedy jest, no, jadę jezdnią, kiedy jest w miarę pusto, a na przykład na chodniku jest dużo ludzi, no bo po co ich stresować? Ale jeżeli jest jakaś jezdnia szybkie, nie szybkiego ruchu, bo nie wolno mi, ale jak normalna, zwyczajna, lokalna asfaltówka, no to wiadomo, że jest wygodniej, pod warunkiem, że nie ma dużego ruchu. I teraz, co jest ze ścieżkami rowerowymi? Tu jest, cały czas są nieścisłości. Ścieżka rowerowa w zapisie jest przeznaczona tylko dla rowerów. Nie ma napisane, że zakaz poruszania się właśnie. A co jeździ? Rolkarze grzeją, hulajnogi jeżdżą, te rollery, czy jak to się nazywa na tym jednym kole, deskorolkarze, no wszystko się, i trójkołowe, i rowery z przyczepkami. Jest jeden wielki miszmasz. I no ja nie mam skrupułów, to ja też jeżdżę, jeżeli taka hulajnoga. Słuchajcie, ja potem mam tutaj zwyczajną, kupcie sobie jakąś badziewiastą kamerkę, to warto mieć, bo ludzie są wariatami na tych jezdniach i na tych ścieżkach rowerowych. Bo jeżeli coś jest na minuty, no to się nie dziwię, że ktoś na skręcenie karku, na łeb, na szyję zapiernicza, a często mają zdjęte blokady i on jedzie więcej niż 25 na godzinę, a przepisy o hulajnogach z kolei mówią, że na chodniku musisz mniej więcej jechać z tą samą prędkością, jak poruszający się piesi. Skutery inwalidzkie też. Także to tyle, co ja wyczytałem. I uważam, że taka hulajnoga to jest po prostu pocisk rozpędzony, to jest przecinak. Te, które mają zdjęte blokady i grzeją 40 na godzinę, to ja się czasami cykam, żeby on mi się nie wbił we mnie i nie rozbił mi głowy albo śmierć na miejscu. Także to jest dzisiaj tyle, a ja w poniedziałek jadę do Urzędu Miasta się dowiedzieć, jestem wolnobieżnym pojazdem, znaczy no wiadomo, że skuter, jest numer WIN i chcę zarejestrować, bo tutaj jest z przodu i z tyłu miejsce na rejestrację. W ogóle, a propos.
A jeżeli zarejestruję, to czy mogę ubezpieczyć OC? Z różnych powodów jest bardzo niebezpiecznie. Zwłaszcza jeżeli ktoś jeździ po Polsce, a jak będę chciał pojechać za granicę, no to już w ogóle szlaban bez tego. Dziękuję serdecznie. Życzę wszystkim no niepomyślnych wiatrów, ale no szerokich, <laughs> szerokich dróg i bezpieczeństwa przede wszystkim. Do usłyszenia, do zobaczenia. Jeszcze jedna rzecz. I to mi się podoba. Na przykład w Gdyni Świętojańską sobie pruję po bypassie, po buspasie, bo mogę jako skuter inwalidzki jechać bypassem, buspasem, a to jest ścieżka rowerowa jednocześnie i buspas. Czyli nawet gdy ktoś mi zwróci uwagę, że przecież ścieżka rowerowa, to jestem skuterem inwalidzkim i wszędzie w mieście, gdzie są pasbusy, <laughs> buspasy, można takim skuterem jechać po nim. Nie wiem, jak jest ze zwyczajnym skuterem. Mówię o skuterze inwalidzkim. Poruszamy się po pas busie i tam, gdzie jest zakaz ruchu, też wszędzie wjeżdżam, bo jestem kim? Pieszym. Super, po prostu super.